Nazywam się Szymon, jestem iluzjonistą z Warszawy. Występuję w Warszawie, Radomiu, Lublinie oraz Łodzi. Iluzjonistą zostałem z ciekawości i chęci odkrycia nieodkrytego przeze mnie jeszcze, a co chcę ludziom przekazać, to właśnie te tajemnice, ponieważ w tych czasach jesteśmy uzależnieni od czatu G P T, Google'a czy czegokolwiek innego i możemy bardzo szybko dostać informacje i ja bardzo doceniam to, że możemy być ciągle zaskakiwani i to jest mój ulubiony moment, kiedy ktoś inny pokaże mi coś tajemniczego. Występuję i na kameralnych, i na dużych występach od pięciu do dwustu pięciu osób. Raz pojechałem na imprezę, która zaczęła się o osiemnastej, mój występ miał być o dwudziestej, ale niestety do tego czasu nikt nie przetrwał i występ został odwołany i niestety wróciłem z niedosytem do domu. W trakcie close-upu staram się wciągnąć ludzi w ten mały, intymny świat, który razem budujemy i chcę, żeby oni mogli wszystko doświadczyć, wszystko sprawdzić i razem ze mną odbyć tę podróż, w którą się wybierzemy.